Damy z powrotem. Zmieniamy, druga drugiej Teraz ma nagrywać. Ale idzie. O, o,

7 <sechsund Colary> na 8, na 9, na 2 yeah, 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 yeah. Ojej! Do nah, do Dobra, Dobra, do nie, nie! Nie! Wybracie, nie? Wybracie? Dziś godzina 18. Polska, Słowacja. Zapraszamy na telewizor. Słowacja. Wigra że <gry> jesteś po pierwszej jednostce treningowej, po powrocie. Jak wrażenia? No, dzisiaj tylko takie wprowadzenie, było lekkie, ale już fajnie było poczuć tutaj tą atmosferę tej warciańskiej rodziny. Właśnie wracasz do tej warciańskiej rodziny. Powiedz, co się zmieniło od tego czasu? No dużo się zmieniło na pewno infrastrukturalnie oraz no, kadrowo. Tutaj nowy zespół zupełnie jest. Zobacz, o, przytrzymujesz trochę? I wtedy naciskasz po nie? No, co, co przytrzymuje? <grymne> tu, to tak Ej, bo to ty masz jest... przycisk, no no to, no to robisz Tylko zdjęcia. do połowy, delikatnie, okay. okay. tak, i ci złapie dalej. Wtedy łapie. Tak, I naciskam do końca. Gitas. Proszę cię bardzo. Dobra. Nie, to jest po prostu żadna akcja. To... Tak? no dobra, no okej. Okay. Przytrzymuje. No i gites.